Dobry dzień, ja jestem Szymon, witam Cię w E A Sports F C dwadzieścia sześć Division Rivals Ultimate Team. To już jest mój kolejny odcinek, zagram sobie tak, rywalizacja, yy, mam tu checkpoint, no trochę mi zostało, żeby awansować do tej szóstej ligi, no ale cóż. A właśnie, sprawdzę, czy nie mogę kupić jakiegoś lepszego napastnika. Ile jest warty Pierre-Emerick? Już sprawdzamy. Yy, porównaj cenę. dwadzieścia pięć tysięcy. Yy, plus mam trzydzieści trzy, czyli za pięćdziesiąt tysięcy mógłbym kogoś kupić. Rynek transferowy. Yy, pięćdziesiąt. Ale i tak, y, zrobię to po odcinku. Yy, napastnik. Yy, liga albo niemiecka, albo francuska. Yy, Bundesliga. O, Gomeza mogę kupić. Chyba taki Gomez byłby najlepszy. Mm, mm, mm. Chwila, wpuszczę kota. Ten kot jest niesamowity, naje się, wychodzi, później znowu chce wejść mostikierem i tutaj sztalkuje. Gomeza bym mógł kupić, tak? Y, a zobaczę jeszcze francuską ligę. Y, Uber, McDonald's. O, Jean-Pierre Papin. Jean-Pierre Papin bym kupił. No dobra, to zagram ten odcinek i sprzedam Aubameyanga. Chyba że wystawię go jakoś taniej i zejdzie mi teraz. Ale nie, nie chcę ryzykować. Dobra, zagram i po odcinku, bo może mi nie zejdzie i będę czekał jak ten debil na mecz. Dobra. Kontynuacja. Jean-Pierre Papin kupię sobie. Albo w ogóle popatrzę bohaterów jacy są, no bo bohater daje trzy punkty zgrania, co nie? Tak samo jak ikona. To by było mądre.
Dostarczy nam wielu niezapomnianych emocji.
Dobra, czas start.
Zapraszamy.
Bywają niby zwyczajne mecze, które na lata zapadają w pamięć. Bywają też pucharowe starcia potentatów, które ostatecznie rozczarowują kibiców.
O kurwa, okna nie zamknąłem. Mam nadzieję, że szczekania psa nie słychać.
Jak będzie dzisiaj? Zobaczymy.
Stawa w obronie. Szansa.
Harry Kane!
I już mamy bramkę.
Trzecia minuta meczu. <clears throat>
Od Pierre-Emerick Aubameyang. Musiala. No, wyglądało to obiecująco, ale udało im się powstrzymać ten atak.
Tak nie wbiegamy, drogi Harry Kane'ie. Wea. Ja go Wech czytałem, tak po polsku.
Pierre-Emerick Aubameyang stanie przed szansą strzelenia pięćdziesiąt.
A to jest Wea. Kobel to taka pewna interwencja.
Fantastyczna parada! To prawdziwa sztuka, by bronić tak niebezpieczną sytuację.
Nie musiał tu się wcale pocić.
Go ani drugiego.
Teraz muszę się trochę skupić.
Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku.
Świetnie Weah. Znowu Weah, ale traci szybko po tym jak zyskał futbolówkę.
O! Może coś być z tego podania.
Musiala fałszem.
Blokuje teraz bardzo groźnie.
Straciłem w głupi sposób futbolówkę.
Może być groźnie. Claudia Pina.
Claudia Pina, Pina, Pina.
Zatrzymał to. Co za przytomność. Rozpędzić. Traci piłkę po tym doskoku.
Jamal Musiala.
Świetne, prostopadłe podanie.
Wypatrzył Kane'a, ale
Eduardo Camavinga.
nie ze mną takie numery.
Trochę za dużo teraz nerwowości w środku pola.
Skup się, Simon.
A.
Mhm.
Dobre, skuteczne wejście.
Dryblingiem jakoś tam próbowałem zwieść obrońców, ale nic z tego, nici.
Groźnie. Fantastyczna szansa, może być groźnie.
Vitinha! dwa zero.
Jest gol! O, teraz wyszło to podanie, idealnie na dobieg.
Nie z, z, nie z Alfonso Davisem te numery.
Aubameyang!
Oj, oj, oj!
O, jak widać, siła nie zawsze jest rozwiązaniem w pobliżu bramki.
Fatalnie! Jak ja mogłem się tutaj tak zachować? Wstyd mi.
Przydała.
Biegnie teraz piłką Pajor. Pajor! Po tej interwencji piłka nadal w grze.
Brawo, Kobelku, drogi.
I od... ma kilka wariantów podania piłki.
Z dystansu próba teraz.
Znakomita interwencja w obronie. Pierre-Emerick Aubameyang prowadzi piłkę na skrzydle.
Boost teraz do sprintu.
Nie śpieszy się, może czymś zaskoczy.
Dobrze!
Bardzo dobra interwencja. Odzyskuje piłkę, zażegnuje niebezpieczeństwo.
Oj, nieczysto. Ale jest przywilej.
Kane. Szansa, Harry Kane.
Ojej, poprzeczka.
Poprzeczka, ale to nie koniec. Piłka w grze.
Nieskutecznie.
Na razie mogą odetchnąć.
Poprzeczka nie liczy się nawet jako strzał celny.
Bar... I teraz strata Tchouaméniego. Dobre podanie do Aubameyanga.
Oj, po krótkim rogu.
Ulala, co za...
Przeciwnik opuścił mecz. Więc to by było na tyle w tym odcinku. Trzymaj się, widzu, ciepło. Pozdrawiam i zapraszam po więcej. Cześć!